Wiecie, że jestem z Podhala, do tego ze wsi. Ja to jestem taki wiejski ksiądz. To może właśnie z tego wiejskiego doświadczenia dzisiaj rozpocznę. Na Podhalu owce wypasa się po dziś dzień. Teraz zaczyna się ten czas. Kiedyś byłem, będąc jeszcze w seminarium, poszedłem w góry i tak w jakiejś dolince widzę mnóstwo owiec. Dwóch pasterzy idzie z nimi z różnych kierunków. Zmierzają na tą samą polankę. Jeden ma takie, widać mocno zadbane owieczki, wszystkie białe, ostrzyżone, czyściutkie. Drugi miał też białe, ale one bardziej takie szarawe były, no i kilka czarnych. I w pewnym momencie oni zbliżyli się do siebie. Ewidentnie się znali, zaczęli ze sobą rozmawiać. I ta rozmowa trwała dość długo. Na tyle długo, że te owce wszystkie zaczęły się mieszać. I po chwili to już była zupełnie taka mieszanka, że nie można było rozróżnić, które są którego bacy czy juhasa. I byłem ciekaw, co się stanie dalej. Oni gadali gdzieś około 40 minut. Ja siedziałem na ławce, bo akurat odmawiałem sobie jakąś modlitwę. Miałem już iść, ale czekałem, aż oni będą się rozchodzić, żeby zobaczyć, w jaki sposób oni te swoje owieczki do siebie przyciągną. No bo stwierdziłem, że to jest nie do zrobienia. I w pewnym momencie rozeszli się. Jeden i drugi zaczęli śpiewać. Szli w przeciwnych kierunkach, śpiewając. Jeden lepiej, drugi gorzej. Ale co się stało? Te owce zaczęły się rozchodzić. I za chwilkę znowu widziałem białą owczarnię i szarą owczarnię. Wtedy zrozumiałem, co to znaczy dobry pasterz. Wtedy zrozumiałem słowa dzisiejszej Ewangelii. Owce postępują za nim, ponieważ głos jego znają. Natomiast za obcym nie pójdą, lecz będą uciekać od niego.
Wtedy w pełni zrozumiałem właśnie te słowa Pana Jezusa. Dobry pasterz to pasterz, który troszczy się o swoje owce, który się nimi zajmuje, opiekuje. Tak jak słyszeliśmy to w psalmie. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć. Myślę, że z tego psalmu słowa, które dzisiaj do nas najbardziej chyba przemawiają, to te słowa, chociażbym przechodził przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Można powiedzieć, że świat przechodzi teraz przez taką ciemną dolinę. Przez taką ciemną dolinę jesteśmy przeprowadzani. Ale my nie musimy się bać, bo On jest przed nami. On prowadzi nas na zielone pastwiska, orzeźwia naszą duszę. Dzisiaj jesteście na pastwisku, gdzie możecie odpocząć, wytchnąć. Myślę, że przez ten czas, jak tak ciężko nam jest nawet przyjść na Eucharystię, bo tyle zakazów, to chyba dzisiaj bardzo cieszycie się z tego, że jesteście na mszy świętej, no nie? Chyba tak nie docenialiśmy wcześniej piękna wartości Eucharystii, jak my jej potrzebujemy, jak ona jest dla nas ważna, jak właśnie teraz. Myśmy się przyzwyczaili przy ołtarzu, że jak odprawiamy mszę świętą, jest pełny kościół. Wiecie, jak teraz jest trudne odprawiać mszę świętą przy prawie pustym kościele, kiedy trzeba zamykać drzwi, że nie może wejść osoba więcej. I jaka to jest dla nas radość, kiedy was tu widzimy. Kiedy, tak jak ksiądz Marcin wspominał, jest jakaś krzątanina w zakrystii. To dobry pasterz o nas dba. Ale wróćmy do tych słów. Owce postępują za nim, ponieważ głos jego znają. Natomiast za obcym nie pójdą, lecz będą uciekać od niego. Pasterz się o nas troszczy. Ale pytanie, co my jako te owce zrobimy? Czy my za tym pasterzem będziemy kroczyć?
A kiedy będziemy kroczyć? Jak dobrze będziemy znać Jego głos. Temu tak ważne jest, byśmy się wsłuchiwali w Chrystusa. Byśmy się wsłuchiwali w Słowo Boże. Teraz w domach chyba macie trochę więcej czasu. Warto przedzierać się przez te księgi Pisma Świętego, żeby poznawać coraz lepiej głos Pana Boga. Żeby nasze serce stawało się coraz bardziej wrażliwe na to, co On do nas chce powiedzieć. W jaki sposób chce poruszyć nasze serce. Gdzie nas chce posłać. Bo dobry pasterz powołuje nas, byśmy szli tam, gdzie idzie On. Ale powołuje nas, żebyśmy szli drogą, która Jemu jest znana. W tym roku klerycy nie będą jeździć po parafiach zawsze w niedzielę Dobrego Pasterza z seminarium, rozjeżdżali się po diecezji, żeby dawać świadectwo swojego powołania. Mówić o pięknie powołania do kapłaństwa albo do drogi do kapłaństwa. Ale właśnie dobry pasterz nie tylko powołuje do tego, żeby inni byli pasterzami, ale właśnie dobry pasterz prowadzi nas, żeby wskazać nam właściwy kierunek przeznaczony dla nas. I ostatnie słowo, ostatnia myśl. Słowo, które bardzo pasuje do obecnego czasu. To jest nieprawdopodobne, jak czytamy Pismo Święte w czasie liturgii, to ono zawsze jest odpowiedzią na to, co nas spotyka, na wydarzenia, które się dzieją. Pan Bóg, jak pytamy Pana Boga, czemu nas to wszystko spotyka, jak w tym wszystkim się odnajdywać, no to mamy w liturgii zawsze odpowiedź Pana Boga na te pytania. Najdrożsi, to się Bogu podoba, jeżeli dobrze czynicie, a znosicie cierpienia. Do tego bowiem jesteście powołani. Chrystus przecież również za was cierpiał i zostawił wam wzór, abyście szli Jego śladami. To się Panu Bogu podoba, jeśli dobrze czynimy, to znaczy jeśli wobec trudności, doświadczeń, cierpienia postępujemy dobrze, wybieramy dobro. Nie temu, że mamy w tym tyle siły sami z siebie, tylko mamy tą świadomość, że Pan przecierpiał za nas tak wiele, I teraz swoim przeżywaniem trudności, które nas dotykają, mogę Panu Bogu odpowiedzieć, podziękować. Te trudności przekuć w modlitwę. Przekuć w tą modlitwę, która stanie się pieśnią uwielbienia Pana Boga. Tak przeżywajmy ten czas. Słuchajmy naszego dobrego pasterza, abyśmy zawsze postępowali za nim, kiedy zaczyna śpiewać. I przeżywajmy ten trudny czas w duchu modlitwy. To, co trudne, ofiarujcie Panu Bogu jako modlitwę w jakichś konkretnych intencjach. A modlitwa w postaci cierpienia zawsze jest najskuteczniejsza. Amen.